Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w naszych poczynaniach z gołąbkami na wesoło. Może to nie jest najlepszy czas na nagrywanie filmów o gołębiach, gdyż wszyscy, myślę, bardziej myślami są z tym paskudztwem, koronawirusem. No ale trzeba żyć, podchodzić pozytywnie chyba do życia, nie dać się jakoś pogrążyć myślami. Pokażę może, co tutaj u nas ciekawego. Jak ładnie urósł pionier. Kawał gołębia. Myślę, że to będzie czysta mamusia. Wyciągnąłem z miseczki, go wsadzimy z powrotem. Jest na pewno duża rozpiętość między tymi gołąbkami wielkości, bo tak szybciutko tylko pokażę. To jest gołąbek po obcym. No to różnica jest wielkości bardzo duża. Ale fajnie, że są zdrowe. Gołąbki, które nie miały małych, tutaj maliny. To widzę ostre amory miłosne, więc niedługo będą jajeczka. <laughs> Yy, skończyliśmy remont dachu. Także fajnie, muszę się pochwalić, że mam w końcu upragnione okienko. Będzie tutaj dużo słonecznego światła wpadało. Na pewno w te upalne dni będę musiał to jakoś przysłonić, żeby nie było tutaj zaraz upału. Z pozytywów to jeszcze powiem tylko tyle, że tutaj para Tomuś Rorat i nasza Szymusia złączyła się. Także Tomuś został trafiony strzałą Amora i już mają jajeczko jedno. I tu widzę, że za moment będzie pewnie drugie. Tak to wygląda. Mówię, tu fajnie dużo słonecznego światła wpada. Można uchylić. Zupełnie inny klimacik się zrobił. Jeszcze w tym tygodniu, nie wiem właśnie, czy jak to będzie wszystko wyglądało przez to paskudztwo, to chciałem woliery pociągnąć, trochę większe zrobić, bo zostało tyle materiału z dachu, że jest czym się pobawić. Pokażę jeszcze coś. Tutaj na przedziale samiczek i młodzieży tu było dużo światła, ale znowu latem było dosyć gorąco, więc mamy też okienko. Piękne lazurowe niebo. Dużo światła, można przewietrzyć. I tutaj w apartamencie naszym miłosnym u Dominisi i siedem pięć trzy i jajeczko. Dzisiaj pewnie będzie drugie.
Gołąbki rosną zdrowe, duże. Tak to wygląda. Pary, w których już są większe, to już widzę, że samczyki ganiają samiczki drugi raz. I tu chyba też już jest jajeczko, ale nie będę przeszkadzał. Tak to wygląda. Może w końcu dochowamy się płowych po malinkach, bo tu jedno jajeczko dobrze zobaczyłem, było zalężone, ale gołąbek nie miał siły się chyba przebić, bo już później wiedziałem, że jest za długi okres, to jak rozłupałem jajko, to był martwy, yy, martwy pisklaczek w środku. Ale teraz życzę im, żeby się udało, żebyśmy mieli w końcu te wymarzone płowe, bo tak jak powiedziałem, z połączenia tego niebieskiego i płowego, to koledzy mi podpowiadają, że powinien wyjść płowy. O, tu też malinka. Pionieros. I tak to wygląda. Tu pod piąteczką ostre amory miłosne. To co koledzy, wszystkiego dobrego i koleżanki. Dużo zdrowia. Trzymajcie się, nie dajmy się złapać temu paskudztwu. Pozdrawiam.